Cześć, witam was bardzo serdecznie. Chciałbym wam dzisiaj zapowiedzieć kolejną serię, a mianowicie będzie to Cities XL Platinum, czyli wersja 2013. Tą serię zaczniemy zaraz po ukończeniu wszystkich trzech odcinków Battlefield. Zostały nam 3 odcinki do końca, także już od razu mówię, niedługo pojawi się właśnie ta seria Cities XL, także ja już się szczerze mówiąc nie mogę jej doczekać, także myślę, że wy też ją dobrze odbierzecie i spodoba wam się bardzo. Także już teraz serdecznie was zapraszam. Ja będę leciał, także do zobaczenia w kolejnych seriach i zapraszam do oglądania tej. Cześć, papa!